Siemano nie, ja jestem Karmol, a to jest kolejny odcinek z Halloween, czyli Outlast dwa. Moi drodzy, w, moi drodzy, w ostatnim odcinku skończyliśmy oto w tym miejscu. I tak jak obiecałem, ten odcinek będzie na pewno dłuższy. Także bez zbędnego gadania, chodźmy dalej po prostu. Pójdźmy tutaj, poświećmy sobie. Mam nadzieję, że nic mnie nie wystraszy. Lampkę sobie, sobie możemy oświecić? Oczywiście, że nie. Dobrze, co tutaj jest za nami? Nikt nie idzie. Jeszcze. Robi się coraz bardziej creepy.
Satanas inimical Dei. Satan, something, God?
Okej, czy my chcemy tutaj wchodzić? To jest pytanie. Oczywiście, że chcemy. Schodami normalnie, pach, pach. Tu jest jakiś stół. Za nami nikt nie idzie, okej, co to jest? Kołyska? Nie, albo to jedzenia y, dla zwierząt. Paśnik dla zwierząt, o, dokładnie. <clears throat> Lament akuszerki. Dziecię nadchodzi, szykuj nóż. Dziecię nadchodzi, czas ciąć już. Matko wroga splamionego, Bożego stworzenia grzechem poratowanego. Alleluja, wstrzymaj burzę, nie musimy czekać już, wróg, wróg się rodzi wbrew naturze. Świątynna brama wbije nóż. Dziecię rośnie, dzie, rośnie też brzuch. Dziecię rośnie piekielny tuch. Ezechiel kotów z ostrzem w dłoni. Niech nikt przy bramie od modlitw nie stroni. Okej. Nagrać to możemy? A, wydaje mi się, że byłoby dobre nagranie. Coś nagrywam, ale nie wiem co. Zaraz tam pójdziemy zobaczyć kon- konkretnie, co nagrywam.
What in...
Czy to są dzieci? Wow.
God!
Chodzimy po dzieciach. Co jest grane? Kurde, coraz zaczynam bardziej się obawiać. Podobno... No idziesz? I tam ktoś był. Chyba. Podobno Outlast dwa jest straszniejszy od jedynki. Ale to zobaczymy. Kurde, nie przepadam zbytnio za horrorami. O, możemy się przeczołgać pod bramą. Ale wiecie, jak jest Halloween. Halloween jest wraz w roku.
Także żaden problem wydaje mi się, by pograć sobie. Co my tutaj mamy? Okej, tu już widać, to nie muszę nagrywać. O,
Blade's baptism for the spider-eyed
bateria.
foul seed.
Coś tutaj biegło, albo mi się wyda- wydawało. Jeśli wam się materiał spodoba, kochani, to nie zapomnijcie zostawić suba, czy też łapki w górę. Będzie mi mega miło.
By the crooked knife legion.
Co z tobą, kolego? O, w dupę. Goni mnie? Okej, nie goni mnie. Chodźmy do środka. Możemy tutaj wejść? Oczywiście, że nie. To oknem. Kurde, posiedźmy sobie w tym, w tym domu. Hmm. O, tutaj coś jest. Bandaż. Nie wiem, czy mi się przyda. Okej, zamek może być zamknięty. Mi to tam nie przeszkadza. Ja mogę jak najbardziej wchodzić oknem. Tu, ale tutaj coś nie przyjdziemy. Zatrzaśnięte. Okej, chodźmy oknem. Będziemy chodzić okna, oknami, kochani. Oho. Tak, spacja. Tutaj byliśmy? Nie. Tutaj nas jeszcze nie było, także przeczołgamy się ponownie. Okej, co to było? Nie wiem. Tutaj przyjdziemy, nie przyjdziemy. Jak możesz przesuwać niektóre przedmioty stojąc obok nich. Okej. To tutaj się pewnie będziemy podsadzać. Przytrzymaj, aby wejść w interakcję. No dobrze, w interakcję nie musimy. Coś tu mogłem podnieść, o. Podnieśmy to. To jest jakaś Biblia czy coś takiego, rozdział ósmy. Otwórzmy to. Psychopaci tutaj żyją sobie, kurde. My musimy znaleźć Lynch. Lynn, Lynch. Lynn chyba. To jest taka babka, która się rozbiła z nami podczas e, podróży samolotem. Ała. Tego się nie spodziewałem. Ja trochę bez emocji to mówię. Aż okularki spadły koledze.
Oh, Jesus!
Do you want him?
Who?
Then you'll have him.
Czym ty, kurde, jesteś?
God wants me dead? Okay.
Okej.
Tu jest okno otwarte, to nim wyjdziemy. Aha. Outlast to, to jest akurat taka gra. A tak wchodzę pod łóżko na C, okej. Wiemy na przyszłość. Właśnie się zastanawiałem, jak to zrobić. Ja nie pamiętam, jak się... A, chyba jest włączone to. O, V. Dobra, chrzanić to. Tylko dodatkowa bateria schodzi. Zmień. O, tam kościół się jakiś buja. Dobrze, pójdziemy się niego zap- go zapytać, co tutaj się dzieje. Niedobrego. Witaj, mordo. O, w dupę. Kurde, gdzie ja tu, tu? Pieprzaj, flecie kupi. Jeszcze pod drzwi pójdę, pod o... Tam pójdę, pod łóżko. Jakaś szmata kupia. Myślałem, że ja się kulturalnie zapytam, co tu jest grane, ale widzę, że może być ciężko. Cisza, dobra, wychodzimy. Nie będziemy tu siedzieć, siedzieć cały odcinek oczywiście. Dobra, tutaj już nas nikt nie widzi. Najwyżej sobie pobiegamy, nie? Hmm. Tam jest jeden. Postaramy, tutaj może wejdziemy? Nie. Po cichutku mieli zamknąć, okej. Zamknijmy sobie ze spokojem. A, tu jest, tu jest okno. Dobra, idziemy dalej, nie ma co tu robić w ogóle. O kur... Tam kościół był. Nie wiem, czy mnie odwiedzi, czy nie. Posłuch... Ej, coś się nagrywało.
No. Nie mam całego dnia, gościu malinowy. Ty tu idziesz czy nie? Eee, la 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 la. Dobrze, chyba nie idzie. Wytupiamy stąd. Tyk. Okej, tutaj sobie kolega chodzi. To niech sobie chodzi, mi to w ogóle nie przeszkadza. Gorzej jakby mnie zauważył. No nie, pierdol.
Foxes, foxes walk upon them.
Gorzej jakby mnie zauważył właśnie. Idziesz sobie?
These were the words of lamentation. As the mountain of Zion was desolate, foxes walk upon it.
Dobra, poszedł sobie, fajnie. Chodźmy do tego domku, wejdziemy tu jakoś oknem. A nie, tam ktoś jest, to nie wchodzimy, pieprzymy to. O kurwa, co to jest?
God! God!
What the fuck?
God. The fuck was that?
Nie wiem, chodźmy tutaj. A, tutaj nic nie ma. O.
Oh, oh no. Daddy. They can't even see me. Daddy, help. Like they're... It's like they're hypnotized.
Kochanie, bądź silna, papa na każdej mszy powtarza. Nie chce mi się czytać, pieprzy mnie to. Okej, tutaj jakaś świątynia. Kto to w ogóle nam mówi? Ja nie wiem. Ja sobie zrobię screena tego ładnego miejsca. To trzeba przyznać, że ładne miejsce jest i nawet to jest tęcza dookoła, czy... A nie, to jakaś o, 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 okluzja optyczna, czy coś takiego, wydaje mi się. A teraz Bóg zesłał... Okej, tu chodzi o Lynn.
Lynn! Oh, fuck.
I czego ja mam tutaj szukać? Okej, nagr- nagrajmy sobie to. Mmm, kobieta! Kurde, tak reagują na kobietę, jakby ją pierwszy raz widzieli. Spoko.
Chodźmy do kościoła, kochani. Może tutaj jest Lynn, którą uratujemy. Tędy nie przejdziemy, tu możemy otworzyć, tutaj też, chodźmy tutaj. Jeszcze może sobie trochę tą czułość myszki zmniejszę. No trochę za, ma-, za bardzo, kurde. O. Dobra. Otwórzmy powoli, to jest co? Zachrystia? Jakiś modlitewnik czy coś takiego? To spoko, zróbmy zdjęcie, nie chce mi się czytać, mam to szczerze kompletnie w bombie. Otwórzmy jeden, drugi zamek. Nie wiem, chodźmy też drugą stroną, zobaczmy, co tu jest. No i sobie zobaczyliśmy. Drzwi nie zamykamy, bo jakbyśmy chcieli uciekać, to wiecie, to mamy cały czas drogę otwartą. Tutaj...
Give me everything you Give me your lives.
Kurde, gościu. Ale masz klatkę, szczerze mówiąc. Jak ty tu śpisz?
Hell are you?
Okej, prawie w, w dziurę wpadłem, a wskoczmy sobie.
Take me down.
Ej, jakieś gówna mi tu wysyłają.
Station. I'm ready to go. Just like you had.
Nie no, tu nikogo nie ma.
All my anger been boiling down to a hard little ball. I love the enemy and I'm ready.
Wow.
Give me sorry.
Wow, wow, wow.
Offended the prophet.
Tutaj nic innego. O, jest bateria, spoko. Ale tutaj nic innego nie widzę. Kluczyk. Kluczyk to więźnia, więzienia? Nie, nie.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Zadanie, odnajdź Lynn. Spoko, zobaczmy, co to jest za klucz. Popatrz na lewą kieszeń, żeby wyjść. Żeby co? No i tu użyj baterii. Bandaży. Nie wiem, gdzie ja... Co, czym ja to mogę otworzyć? Klatkę jakąś? Mm. To tak średnio. Tutaj mogę, nie mogę.
Shit!
O kurde. Gościu się zmęczył chyba. Dobra, zmieńmy tę baterię w końcu. I podejrzewam, podejrzewam, że my musimy wrócić do tamtego miejsca, gdzie były te zatrzaśnięte drzwi. Spoko, no to wróćmy sobie na chillerce. O, o, miałem na myśli te drzwi.
I co ja mam? A tab? I co ja ci tym kurde otworzę kościół malinowy? Mm. Odnajdź Lynn. No kurde, nie wiem do czego to są to klucze, kurde. Nie, nie zdążyłem przeczytać. Tutaj mam przejrzyj. O, tutaj coś było. Użyj baterii, bandaży. No i jak ja mam ją, kurde, uwolnić? Nie wiem, wrócę tu jeszcze raz. Czekajcie, gdzie to iść? Tu. No i elegancko. Tu nic nie ma na pewno. Tutaj? Tutaj nic. Skakuj mordzio, wracamy. Nie, no nie wątpię, że im klatki mamy pootwierać. I tam coś jest. Jak ja bym się tam miał dostać niby? Kurde, coś muszę tutaj pomyśleć. Oknem nie? Tutaj na oknie też nic nie ma. Hmm. Tutaj też nic nie ma i nigdzie nic nie ma. What the fuck? Nie wiem, wejdźmy jeszcze raz tab. <clears throat> Przejrzyj materiały. No jeszcze trochę tych materiałów będzie, kochani. osiemnaście. Oh. osiemnaście stron. No nie wiem, co tutaj mam zrobić, kurde. Kompletnie nie wiem. Dobrze, wyjdźmy z tego kościoła całego. Może coś na zewnątrz. Z prawej strony, tutaj może coś jest. Nie, no to coś tam w środku. Kurde, felek. Ciężki orzech do zgryzienia. Tutaj jestem w stanie się wspiąć? Nie. Tutaj pewnie też nic nie ma, ani nawet przejścia. To idziemy tutaj szukać. To chodźmy tutaj. No ja bym te drzwi otworzył, ale nie chcą się otworzyć. No wrócić wątpię. Nie wiem, pójdę jeszcze raz, ale nie wydaje mi się. Nawet nie jest napisane, do czego ten klucz jest kurde potrzebny. Nie podoba mi się ten fakt. Otwieraj się głównie, kurde, nie wiem.
Tam mi wygląda na coś do przejścia. Ale jak ja bym miał tam przejść? Na przykład tędy, okej. O kurwa mać, ja pierdolę jebany chuju. Ja pierdolę się wzdrykłem. No i elegancko. No i tędy mamy iść, dobrze. Yy, mamy to, znaleźliśmy, chodźmy na górę. Jesteśmy w domku jakimś, okej. Okay. To jest kościół, a nie? Kurde, ale ma tu obrazy. Zatrzaśnięte, okej. Chodzimy jeszcze wyżej. Yy, tutaj jest sypialnia pastora, widzę w kościele normalnie. Nie mają żadnej plepa, plebanii czy coś takiego. Tutaj będziemy mogli w szafie się schować. To się może przydać informacja. Tutaj coś widzimy, nic nie widzimy. Nie, tam ktoś jest. Jakiś cowboy. Tych drzwi chyba nie chcemy otwierać. A jest i ona. Chodź, koleżanko.
Oh God, Blake.
Are you okay?
No.
What the fuck?
I don't know. Oh shit. We have to run.
Hey.
To biegniemy, kochani. Uciekamy, Lynn.
Run!
Lynn, where are we going?
Away from here. Anywhere but here.
No to chodźmy. Ale to już, moi drodzy, w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się ten podobał. No dłuższy może nagrę. Następny odcinek może będzie trochę dłuższy, nie wiem, zobaczymy. Ale ja na ten moment uciekam. Także dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się jutro o godzinie dwudziestej drugiej z Outlast dwa. Trzymajcie się. Buenos dias, moi noches.